Witam Was na kanale Michucajs Vlog. Dzisiaj krótki update informacyjny odnośnie grzybów i sytuacji w pobliskim lesie. Niestety we wtorek wybrałem się ponownie na grzyby i ku wielkiemu zdziwieniu pusto i sucho. Trafiłem parę gołąbków wysuszonych, ugotowanych, ale co więcej, również parę muchomorów. Jaki był ich rezultat? Taki sam. Wysuszone kapcie, po prostu nic, sucho. Nagrałem vlog, miałem go opublikować, ale po przejrzeniu całego materiału zrezygnowałem. Po prostu nie było co Wam pokazać. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie coś popada, troszeczkę sytuacja się zmieni. Jak wiecie, przeglądacie może grupy, fora związane z grzybiarstwem, to tam pięknie ludzie koszą pełnymi wiadrami nie tylko prawdziwki, ale również podgrzybki. A u mnie trzeba będzie poczekać. Jutro się wybieram na mały rekonesans, sprawdzić co i jak. Wszystko się okaże już jutro. Mam nadzieję, że uda się jakiś fajny materiał dla Was nagrać. Jeżeli nie, to oczywiście dam informację. A właśnie, zapraszam Was na nowo utworzony kanał. Troszeczkę taki poboczny dla rozrywki, gierki. Tam od czasu do czasu będą pojawiać się materiały, że raz do dwa razy w tygodniu. Taka mała odskocznia w czasie, gdy susza panuje. A to się może lada chwila zmienić. Wiadomo, sierpień chyli się ku końcowi, wrzesień zacznie. Możliwe, że ruszą u nas również podgrzybki. Będzie dla Was co ponagrywać.
Także to by było na tyle w tym update'cie. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania oraz pozostawienia lajka. A my widzimy się już jutro lub pojutrze w kolejnym vlogu. Tym razem i mam nadzieję, że z lasu. Trzymajcie się, hej. No właśnie, tak tu się przechadzam, nagrywam dla Was vloga informacyjnego, a tu o dziwo przy samym peronie pełno grzybków. Nie wiem, co to za jakieś powychodziły. Jeden, drugi, kolejny, to następny, tu jeszcze jeden. Tu kolejne dwa, jeden wyleciał z dziurki. O, tu kolejne. Purchawy, przypuszczam. Tu również jakiś wysuszony już dogorywa. Tu kolejne. Pełno ich. Spójrzcie. No dobra, to już na tyle dodatkowego materiału. Ja ruszam przed siebie, a jutro widzimy się podczas kolejnego nagrania, tym razem z lasu. Mam nadzieję, że coś się uda znaleźć. Także trzymajcie się, do następnego.